Atmosfera była naelektryzowana, jakby cały wszechświat miał wkrótce odkryć tajemnicę skrywaną od tysiącleci. Poczułem pulsującą wokół mnie energię, głębokie wołanie, które odbijało się echem w każdym włóknie mojej istoty. To, czego byłem świadkiem tego dnia, przekroczyło ludzkie zrozumienie i stanowiło bezpośrednie połączenie z boskością. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy wokół nas są znaki, które prowadzą nas do czegoś większego? Co się dzieje ze światem, z naszymi duszami? Właśnie została wzniesiona trzecia świątynia, symbol nadziei i odnowy, a wraz z nią rozpoczyna się nowa era. Zachwyt, koncepcja, która może wydawać się odległa, wydaje się teraz bardziej namacalna niż kiedykolwiek. Wyobraź sobie tę scenę. Ceremonię, tłum, niespokojne i pełne nadziei spojrzenia, jak szepczą starożytni prorocy przez czas. Co to naprawdę dla nas oznacza? Z każdym krokiem, z każdą modlitwą rzeczywistość się zmienia. Co byś zrobił, gdybyś stanął przed wyraźnym znakiem od boskości? Odsłaniają się tajemnice duchowości i nadszedł czas, aby zwrócić na nie uwagę. Przygotuj się, bo podróż dopiero się zaczyna. Kiedy myślę o trzeciej świątyni, nie mogę oprzeć się wrażeniu, że stoimy przed jedną z największych tajemnic naszej wiary. Dla wielu świątynia to nie tylko fizyczna budowla, ale głęboki i święty symbol reprezentujący obecność Boga wśród nas. W eschatologii żydowskiej oczekiwanie na odbudowę świątyni jest wyraźnym znakiem przyjścia Mesjasza. To tak, jakby każdy położony tam kamień niósł ze sobą nadzieję na lepszą przyszłość, na ponowne zjednoczenie z boskością, która została nam obiecana. W tradycji chrześcijańskiej to oczekiwanie splata się także z ideą pochwycenia. Przekonanie, że przed powrotem Chrystusa należy odnowić świątynię, wywołuje szereg dyskusji teologicznych. Dla wielu chrześcijan budowa trzeciej świątyni jest istotnym wstępem do końcowych wydarzeń w historii ludzkości, tworząc intrygujące skrzyżowanie obu tradycji religijnych. Fascynujące jest myślenie o tym, jak te przekonania napędzają się nawzajem, kształtując duchowość milionów.
Proroctwa biblijne mówiące o świątyni stanowią prawdziwą bazę odniesienia dla uczonych i wierzących. Każdy werset jest analizowany i omawiany, ponieważ odbudowa świątyni jest postrzegana jako wypełnienie boskich obietnic. To połączenie z Pismem Świętym niesie ze sobą ciężar odpowiedzialności i nadziei, szczególnie dla tych, którzy mieszkają w regionach bezpośrednio związanych z tymi proroctwami. Oczekiwanie jest namacalne i wydaje się, że powietrze jest naładowane możliwością. Innym interesującym aspektem jest to, jak oczekiwania wobec trzeciej świątyni wpływają na codzienne życie ludzi. We wspólnotach zakonnych dyskusje na temat świątyni wykraczają poza teologię. Poruszają kwestie tożsamości, przynależności i relacji z Ziemią Świętą. Dla wielu świątynia jest ogniwem łączącym ich z historią i ludem, wzmacniającym przekonanie, że wiara to nie tylko coś, czym żyje się wewnątrz, ale także coś, co przejawia się we zbiorowych działaniach i nadziejach. Wreszcie trzecia świątynia reprezentuje skrzyżowanie nadziei i strachu. Niektórzy postrzegają odbudowę jako znak odkupienia. Inni obawiają się konsekwencji, jakie może ona przynieść. Ten dualizm jest istotną częścią ludzkiego doświadczenia w odniesieniu do sakrum. Ostatecznie jest to refleksja nad naszym poszukiwaniem sensu i wiecznym oczekiwaniem na przyszłość, choć niepewną, pełną Bożych obietnic. Kiedy patrzę wstecz na wydarzenia poprzedzające ceremonię trzeciej świątyni, mój umysł wypełniają obrazy zmieniającego się świata. Konflikty geopolityczne, które dziś obserwujemy, są często interpretowane jako znaki, że żyjemy w proroczych czasach. To prawie tak, jakby napięcia międzynarodowe były chaotyczną symfonią zapowiadającą budowę świątyni. Dla wielu każdy alert informacyjny przypomina, że zmierzamy w stronę wyniku, który wielu uważa za nieunikniony. Zmiany społeczne również odgrywają w tym scenariuszu znaczącą rolę. Sposób, w jaki społeczności organizują się i reagują na kryzysy, dla wielu odzwierciedla zgodność z proroctwami biblijnymi. Walkę o sprawiedliwość, poszukiwanie równości i ruchy społeczne pojawiające się na całym świecie można postrzegać jako część szerszego proroczego obrazu. Warto zauważyć, że wydarzenia te często przeplatają się z oczekiwaniem na pochwycenie, tworząc klimat zbiorowego oczekiwania.
Zjawiska naturalne, takie jak katastrofy klimatyczne i zjawiska sejsmiczne, są często interpretowane jako znaki prorocze. Dla niektórych wyznań te przejawy natury są postrzegane jako wezwanie do refleksji i duchowego przygotowania. To tak, jakby ziemia nas ostrzegała, zapraszając do zwracania uwagi na znaki, które pojawiają się wokół nas. Według mnie nadaje to wymiar pilności dyskusji na temat świątyni i pochwycenia. Różne grupy wyznaniowe mają własne interpretacje tych znaków i wydarzeń. Podczas gdy niektóre wspólnoty jednoczą się w modlitwie i nadziei, inne mogą reagować sceptycyzmem, a nawet rozpaczą. Różnorodność reakcji jest odzwierciedleniem złożoności ludzi i różnorodności przekonań, które przenikają nasze społeczeństwo. Tworzy to bogate pole debaty i refleksji, w którym każdy głos ma swoją rolę do odegrania. Wreszcie fascynujące jest obserwowanie, jak te wydarzenia, niezależnie od tego, jak odległe mogą się wydawać, mogą wpłynąć na życie zwykłych ludzi. Ci, którzy żyją w ciągłym oczekiwaniu na prorocze znaki, często zmieniają swoje rutyny i decyzje w oparciu o to, co według nich nadchodzi. To połączenie wiary z rzeczywistością jest świadectwem władzy, jaką mają nad nami przekonania, kształtując nasze nadzieje i lęki w obliczu nieznanego. Budowa trzeciej świątyni i oczekiwanie na pochwycenie mają reperkusje wykraczające poza duchowe, głęboko wpływające na scenę kulturową i polityczną, szczególnie na Bliskim Wschodzie. Patrząc na doniesienia widać, że świątynia stała się potężnym symbolem w sporach terytorialnych i politycznych. Jego lokalizacja jest centralnym punktem napięcia, a idea jego rekonstrukcji wywołuje intensywne emocje, od nadziei po strach. Dla wielu grup religijnych oczekiwanie na budowę świątyni jest wezwaniem do działania. To wezwanie nie ogranicza się do sfery duchowej, ale rozciąga się na sferę polityczną, gdzie przekonania przekładają się na mobilizację i żądania. Polityka splata się z religią w sposób, który często skutkuje konfliktami, ale także dialogiem międzywyznaniowym. Budowę świątyni postrzega się jako krok w kierunku realizacji Bożych obietnic, ale także jako pole walki ideologicznej. Reakcje na to oczekiwanie są różnorodne i często spolaryzowane. Niektórzy świętują możliwość budowy nowej świątyni jako znak nadziei i odkupienia. Inni postrzegają ją jako zagrożenie dla pokoju i współistnienia. Wpływ kulturowy przejawia się w sztuce, muzyce i literaturze, gdzie narracja świątynna rezonuje z poszukiwaniem tożsamości i przynależności.
Jest to temat inspirujący zarówno do tworzenia, jak i krytyki, odzwierciedlający złożoność ludzkiego doświadczenia. Ponadto budowa trzeciej świątyni porusza także kwestie sprawiedliwości społecznej i praw człowieka. Dla wielu idei nowej świątyni nie da się oddzielić od realiów, z jakimi borykają się lokalne społeczności. Oczekiwania wobec świątyni budzą debaty na temat tego, kto naprawdę skorzysta z jej budowy i jak wpłynie ona na mieszkańców już mieszkających w regionie. To skrzyżowanie wiary i polityki rodzi trudne pytania, których nie można zignorować. Ostatecznie kulturowy i polityczny wpływ oczekiwania na trzecią świątynię jest odzwierciedleniem naszego nieustannego poszukiwania znaczenia i połączenia. Żyjemy w ciągle zmieniającym się świecie, a sposób, w jaki sobie radzimy z tymi problemami, wiele mówi o tym, kim jesteśmy i co cenimy. Świątynia staje się zatem symbolem nie tylko nadziei, ale także napięcia i złożoności, odsłaniając wielowarstwowe warstwy naszego zbiorowego doświadczenia. Kiedy mówimy o proroczych wydarzeniach, które mają miejsce, nie sposób nie zauważyć, jak są one powiązane z oczekiwaniem na trzecią świątynię. Przecież wielu wierzy, że odbudowa świątyni to nie tylko kwestia wiary, ale także znak czasów ostatecznych. Konflikty geopolityczne, takie jak te, które obserwujemy na Bliskim Wschodzie, są często interpretowane jako część tego wielkiego planu. Na przykład napięcie między narodami wywołało poczucie, że stoimy u progu czegoś znaczącego, czegoś, co może zmienić bieg historii. W grę wchodzą także zmiany społeczne. W wielu częściach świata, zwłaszcza wśród wspólnot religijnych, wzrasta świadomość tych wydarzeń i wzrasta oczekiwanie na to, co ma nadejść. Ludzie zwracają większą uwagę na zjawiska naturalne, które według niektórych interpretacji można postrzegać jako znaki. Na przykład nasilone klęski żywiołowe, takie jak trzęsienia ziemi czy huragany, są często omawiane w kontekstach religijnych jako zwiastuny wydarzeń eschatologicznych. Nie możemy też zapomnieć o sposobie, w jaki te znaki są odbierane przez różne nurty wiary. Podczas gdy niektóre grupy postrzegają te zmiany jako wezwanie do działania i duchowego przygotowania, inne mogą być bardziej sceptyczne, kwestionując, czy rzeczywiście istnieje bezpośredni związek z przybyciem trzeciej świątyni. Ta różnorodność interpretacji wywołuje gorące debaty we wspólnotach religijnych, tworząc atmosferę oczekiwania, ale także niepewności. Istotną rolę odgrywa także błyskawiczna komunikacja, którą ułatwiają media społecznościowe.
Informacje o proroczych wydarzeniach szybko się rozchodzą, a każda grupa religijna ma swój własny sposób interpretacji i reagowania na te znaki. Stwarza to podatny grunt do dyskusji, ale także do dezinformacji. Niektórzy ludzie w poszukiwaniu odpowiedzi gubią się w teoriach spiskowych, które zniekształcają oryginalne przesłanie Pisma Świętego. Mamy zatem złożoną panoramę. Prorocze wydarzenia nie tylko kształtują to, jak postrzegamy możliwość powstania trzeciej świątyni, ale także wpływają na nasze codzienne życie. Oczekiwanie na rychłe pochwycenie może wywołać pilną potrzebę bardziej świadomego życia, zgodnie z naszymi przekonaniami. Jednocześnie to samo oczekiwanie może generować strach i niepokój, tworząc dwoistość emocji w świecie, który wydaje się szybko zmieniać. Budowa trzeciej świątyni to temat, który odzywa się nie tylko w sferach religijnych, ale także w polityce i kulturze. Wpływ kulturowy jest namacalny, ponieważ idea wskrzeszonej świątyni głęboko rezonuje z wieloma grupami, które postrzegają ją jako znak duchowej odnowy. W wielu społecznościach, zwłaszcza na Bliskim Wschodzie, koncepcja świątyni może budzić zarówno nadzieję, jak i konflikt, w zależności od punktu widzenia każdej grupy. Z politycznego punktu widzenia oczekiwania wokół trzeciej świątyni mogą potencjalnie wpływać na decyzje i sojusze. Wsparcie dla odbudowy świątyni może być czynnikiem jednoczącym pewne grupy, ale może też wywołać napięcia między narodami. Geopolityka regionu jest złożona i niektórzy mogą postrzegać budowę świątyni jako zagrożenie, inni zaś jako uzasadnione roszczenie do świętej przestrzeni. Może to wywołać gorące debaty na forach międzynarodowych, a nawet w polityce lokalnej. Co więcej, odzwierciedlenie tego oczekiwania we wspólnotach zakonnych na całym świecie jest niezwykłe. W wielu miejscach przywódcy religijni wykorzystują te fale zainteresowania, aby mobilizować swoje kongregacje, co może prowadzić do znaczących ruchów społecznych. Budowa świątyni staje się wówczas metaforą walki o tożsamość i uznanie w coraz bardziej zglobalizowanym i wzajemnie powiązanym świecie. Reakcje różnych grup religijnych i politycznych są zróżnicowane. Niektóre grupy chrześcijańskie na przykład postrzegają budowę trzeciej świątyni jako spełnienie proroctw i niezbędny krok w kierunku przyjścia Chrystusa, podczas gdy inne mogą przyjąć bardziej ostrożne stanowisko, kwestionując dzisiejsze znaczenie takiej budowy. Generuje to różnorodność głosów, które mogą być zarówno konstruktywne, jak i dzielące.
Kulturowy i polityczny wpływ oczekiwań wobec trzeciej świątyni jest zatem wieloaspektowy. Niektórzy widzą szansę na odnowę i nadzieję, inni mogą widzieć zagrożenie dla stabilności i pokoju. To napięcie w dalszym ciągu kształtuje krajobraz polityczny i społeczny, tworząc środowisko, w którym religia i polityka przeplatają się w złożony i często nieprzewidywalny sposób. Mówiąc o budowie trzeciej świątyni, nie sposób nie zauważyć, jak głęboki był jej wpływ kulturowy i polityczny, zwłaszcza na Bliskim Wschodzie. Dla wielu idea nowej świątyni wykracza poza religię, przeplata się z tożsamością narodową i kwestiami suwerenności. Oczekiwanie na świątynię jawi się ponownie jako siła napędowa, która może jednoczyć lub dzielić grupy. Narracje wokół świątyni nie tylko kształtują światopogląd wielu jednostek, ale także stają się wpływowym czynnikiem w lokalnej polityce. Na przykład w izraelskiej polityce budowa trzeciej świątyni jest tematem często pojawiającym się w kampaniach wyborczych i dyskusjach na temat bezpieczeństwa narodowego. Grupy polityczne popierające ideę świątyni często pobudzają wyobraźnię ludzi, obiecując przywrócenie tego, co uważają za utracone dziedzictwo. To uczucie jest podsycane przez połączenie zapału religijnego i pragnienia przynależności, tworząc środowisko, w którym polityka i duchowość są misternie powiązane. Co więcej, wpływ trzeciej świątyni rozciąga się na inne regiony świata, wpływając na społeczności religijne niezwiązane bezpośrednio z judaizmem. Koncepcja świątyni jerozolimskiej staje się dla wielu chrześcijan symbolem nadziei i wypełnienia się proroctw. To oczekiwanie może wywołać ruchy misyjne, a nawet działania polityczne w odległych krajach, gdzie idea pochwycenia i nowej świątyni głęboko rezonuje z pewnymi grupami. Z drugiej strony oczekiwania wobec trzeciej świątyni również wywołują reakcje dezaprobaty i oporu. Na przykład grupy muzułmańskie postrzegają pomysł budowy świątyni jako bezpośrednie zagrożenie dla statusu meczetu Al-Aqsa, jednego z najświętszych miejsc islamu. Powoduje to napięcia, które często przeradzają się w otwarty konflikt, jeszcze bardziej pogłębiając podziały między społecznościami i narodami. Spór o przestrzeń sakralną staje się mikrokosmosem większych zmagań o tożsamość i terytorium w regionie.
Krótko mówiąc, kulturowy i polityczny wpływ budowy trzeciej świątyni jest wieloaspektowy i złożony. Nie ogranicza się do dyskusji teologicznej, ale obejmuje szereg reakcji i konsekwencji w różnych sferach życia. Niektórzy postrzegają oczekiwanie na świątynię jako szansę na odnowę duchową i narodową, inni dostrzegają potencjał konfliktu i destabilizacji. Jest to temat, który niewątpliwie będzie w dalszym ciągu wywoływał gorące debaty i kształtował przyszłość polityki i kultury na Bliskim Wschodzie i poza nim. A teraz, moi przyjaciele, zastanawiając się nad wszystkim, co przeżyliśmy do tej pory, nie sposób nie poczuć intensywności tej historycznej chwili. Ceremonia trzeciej świątyni to nie tylko wydarzenie. Symbolizuje głęboką przemianę w naszej duchowości i sposobie, w jaki łączymy się z boskością. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co to oznacza dla ciebie? Jakie znaki dostrzegasz w swoim życiu, które mogą być powiązane z tym zachwytem? Pamiętajmy o dziedzictwie takich postaci jak ojciec Pio, który nauczył nas słuchać głosu Boga pośród chaosu. A ty słuchasz? Jakie wiadomości do ciebie docierają? Czas otworzyć swoje serce i umysł na nowe możliwości. Co byś zrobił, gdybyś mógł poczuć to połączenie silniejsze niż kiedykolwiek? Zostaw w komentarzach swoje refleksje, doświadczenia i to, jak widzisz ten potężny znak manifestujący się w twoim życiu. Stwórzmy razem społeczność, w której będziemy mogli odkrywać i rozumieć te momenty przejścia. Przygotujcie się, bo nadchodzą niezwykłe rzeczy. I pamiętaj, duchowość to podróż i nie jesteś w tej podróży sam. To, co będzie dalej, może cię zaskoczyć.